Na początek filmu szybka informacja. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, koniecznie wpadnij na kanał, tydzień temu się pojawiła. Film wyszedł za długi, dlatego musiałem go podzielić na dwie części, to jest ta druga. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, zostawcie lajka, a jeśli chcecie zostać tutaj na dłużej, no to zostawcie subskrypcję, a ja Was, że tak powiem, wpuszczam do oglądania. Kurczę, ta mapa to jest ten typ mapy, przy którym za bardzo w sumie nie można nic powiedzieć, ale no, chociaż w sumie można. Można powiedzieć też, że jest naprawdę ładna. Naprawdę ktoś się przyłożył. Mamy wypisane, że tak powiem, symbole każdego stanu w USA i do tego, że tak powiem, żywność oraz stolicę. No w sumie nie wszędzie żywność, tylko w niektórych, co się rzuca w oko. No i mamy też, że tak powiem, wypisaną część geografii tego kraju, ale naprawdę mało. W sumie możecie się chwilę przyjrzeć temu. Ta mapa przedstawia ilość wypalonych cygar na osobę na rok. Mapa przedstawia osoby powyżej 15 roku życia. I teraz tak, albo ta mapa kłamie, albo ja na jakiegoś fake newsa trafiłem wcześniej, albo no to jest po prostu scam, ponieważ tutaj mamy przedstawione, że... A nie, zaraz. To jest Rumunia i myślałam, że Rumunia to jest Bułgaria, a jednak słuchajcie, to jest prawdziwa, chociaż nie, to nie jest prawdziwa informacja, Boże. Nie wiem, czy trafiliście kiedyś na taką informację, że Bułgarzy to najwięksi palacze w Unii Europejskiej. I nie miałem brain laga, bo na początek spojrzałem na Rumunię i patrzę, no nie no, my mamy więcej. Potem patrzę na Bułgarię, mówię, oho, jednak mamy więcej. Potem patrzę na Węgry i jednak widzę, że jednak Bułgaria to nie jest to państwo. Chyba że to w sumie jest ilość wypalonych cygar, a nie tylko z cygar można palić, więc może rzeczywiście to nie jest plotka, że Bułgarzy tyle wypalają nikotyny. Ale z całą pewnością możemy powiedzieć, że na tej mapie Białoruś jest zwycięzcą. Pali najwięcej papierosów, cygar w zasadzie, prawie 3000. To jest naprawdę sporo. No i, że tak powiem, z takich zdrowych narodów mamy Norwegię. Proszę brać przykład, tylko 553. No i no, standardowo, no tutaj ze Skandynawii trzeba brać przykład. Jak zwykle, oni we wszystkim są po prostu trochę, we wszystkim są mądrzy, ja bym powiedział. No i zachód jeszcze mamy taki nawet czysty, że tak powiem. I w sumie zastanawiające jest, że w Belgii tyle osób wypala cygara. Ciekawe. Szczerze myślałam, że Belgia się dostosuje do swoich sąsiadów. Ta mapa przedstawia wyniki wyborów w 2019 roku w Korei Północnej. Chyba to są wybory parlamentarne, tak mi się wydaje. Można powiedzieć, że obrazek ten jest kwintesencją siły demokracji <laughs> w tego typu krajach.
No jak widzicie, tutaj wszędzie jest 100%. Wyjaśnię wam to, to nie jest oczywiście tak, że północni Koreańczycy są tacy zjednoczeni. Chodzi tu bardziej o to, że tak powiem, tam podczas wyborów, nie wiem, czy to jest prawda, bo tak w internecie kiedyś wyczytałem, że tam na karcie jest tylko jedna opcja do wyboru i to jest partia tak zwanej dynastii Kimów. Także no. <laughs> Kiedyś pokazywałem mapę The True Size Of, w zasadzie stronę. Ta mapa jest trochę do niej podobna, ponieważ przedstawia, że tak powiem, kraj, gdyby został przeniesiony na równik, tak by wyglądał, na przykład tak Rosja wygląda po przeniesieniu na równik, ale te kraje zostają na swoim miejscu. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. No w zasadzie to Antarktyda. W zasadzie to Antarktyda. No i to też w sumie chyba jest prawdziwa mapa, bo zobaczysz tutaj kraje blisko równika, rzeczywiście nie widać tej przestrzeni tutaj. No a tu w przypadku Grenlandii, no to słuchajcie, no nie wierzę w to naprawdę. Albo tu Spitsbergen, to jest w ogóle hit, albo tutaj ten archipelag Nowa Ziemia, czy tam nie wiem, jak to się nazywa. By the way, nie wiem, czy słyszycie dzwony, jak biją. No i mamy Antarktydę, więc w zasadzie to nie są tylko kraje, ponieważ mamy też Antarktydę. No w sumie nie mamy tylko krajów, mamy wszystkie wyspy, chociaż w sumie każda wyspa musi do kogoś należeć. Wyjątkiem jest tutaj Antarktyda. No i widać rzeczywiście, jaka ona tu jest ogromna, jest większa od całego w ogóle świata, a tutaj zobaczcie. Jeszcze ciekawe, jakby przedstawić Antarktydę na Europę, ile państw by pokryła, to jest ciekawe. Ta mapa przedstawia największe mniejszości w Stanach Zjednoczonych w 2022 roku. Mamy tutaj 5. No i tak, w Kalifornii i w tutaj tym stanie, nie wiem w sumie, co to jest za stan, ja się nie znam na geografii Stanów, mimo że chwilę temu widzieliście taką piękną mapę Stanów, no to się jej nie przyjrzałem za dobrze. Mamy osoby o jasnej karnacji. W zdecydowanej większości mamy największą mniejszość hiszpańską. Druga chyba największa grupa to są Afroamerykanie. Później mamy native'ów. Native? Aha, czyli jak gdyby rdzennych mieszkańców. A to jest w ogóle ciekawe, że jacyś są jeszcze. No i mamy tu stan, chyba to jest Maine. Nie wiem, to tak można byłoby po akronimach sądzić się tutaj, nie wiem, nie znam się, nie wiem, czy to jest Maine. No i mamy Mixed, tak, tu jest wszystkiego po trochu. Kolejna mapka z serii ładnych mapek przedstawia najstarszą firmę w prawie każdym nawet jest zaznaczone państwie. Najstarszy jest, słuchajcie, w Austrii. To jest kulinarium jakieś. W ogóle to jest najstarsze? Zobaczcie. Ciekawe, że to jest najstarsze. W Polsce mamy kopalnię soli w Bochni. Napiszcie, czy byliście. Mnie akurat tam nie było, ja byłam w Wieliczce tylko. W każdym razie powstała w 1248 roku. No akurat No, już nie działa kopalnia soli, chyba na końcu XX wieku została zamknięta. Ogólnie tutaj w większości Europy mamy kopalnie zaznaczone. Tutaj mamy Salt Plant, a to nie jest kopalnia. To jest farma soli? <laughs> No, w każdym razie w Polsce mamy kopalnię. I to jest ciekawe w sumie, że na przykład w Islandii najstarszą rzeczą jest poczta. To jest <laughs> interesujące i jest stosunkowo nowa, jest z 1776 roku. Ciekawi mnie, gdzie na tej mapie jest najnowsza rzecz. Wydaje mi się, że najnowszą rzeczą jest w Kosowie. Meridian Corporation. Czy to jest jakaś pewnie jest jakaś korporacja, prawie że w XXI wieku. Zastanawiam się, jakim cudem tam nie ma starszej rzeczy, chyba że została zrujnowana. No ale kurczę, no zrujnowali tyle fajnych rzeczy starych, no. No a jeśli ktoś nie uznaje Kosowa, no to muszę powiedzieć, nie jestem pewny, możliwe, że coś przeoczyłem, ale jest to prawdopodobnie bank w Andorze. No już prawie bym przeoczył, bo chciałem wam powiedzieć, że jest stacja, w sensie antena radiowa w Albanii z 1912 roku, a wtedy moje oczy przeniosły się na Andorę. Tak jest otoczona takimi starymi państwami, starymi budynkami, a jest bank tam. Chociaż w sumie jak Andora jest takim państwem, no to się nie dziwię. A to jest mapa dla optymistów. W każdym kraju przecież czegoś musi być najwięcej. Nawet jeśli na przykład mamy w Sudanie Południowym inflację, albo tutaj jest prawdopodobnie Republika Południowoafrykańska, znaczy Środkowoafrykańska, mamy drogi internet. No ale każdy przecież coś ma największego, nie? Coś najlepszego. W Polsce mamy, w ogóle to jak to komicznie brzmi, zobaczcie. Wszędzie mamy coś, jakieś angielskie nazwy, w Polsce mamy kiełbasa, kiełbasa. Ja się na innej mapie spotkałem z tym, że jabłka są naszym głównym konikiem, że tak powiem. No, z takich fajnych rzeczy, no cóż, w Rosji mamy, słuchajcie, malinki oraz głowice nuklearne. Tutaj są bardzo kontrastujące rzeczy. Jedna jest skrajnie neutralna, druga jest bardzo, bardzo emocjonalna, jeśli mogę tak w ogóle powiedzieć. Mamy też bardzo codzienne rzeczy, na przykład mamy w Finlandii napisane, że jest najwięcej picie kawy, to jest też fajne. W Libii mamy ciepło, tak, w Libii chyba w latach 20. padł rekord i było 57 stopni, prawie 58. W jakiejś wiosce, już nie pamiętam szczerze, co to była za nazwa. Tutaj mały disclaimer. W Brazylii 17 marca 2024 roku w Rio de Janeiro było 62 stopnie. To jest masakra w ogóle.
No i jeszcze w Kanadzie fajnie to wygląda. Syrop klonowy i najwięcej u spadków asteroid. To jest tak samo jedna bardzo fajna, druga bardzo zła rzecz. No i no, to już tak powiem, taka mapa jest motywacyjna. No. Każdy jest w czymś dobry. No. Tymi słowami można podsumować tą mapę. No i to już będzie koniec tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, no to możecie coś po sobie zostawić. I chyba ten film trwa zbyt długo, także już muszę.